Witam. Tutaj Wam chcę pokazać klona Kagiri Nishiki. Już ma w sumie osiemnaście lat. Posadzony od małej sadzonki. On w tej chwili y, zaczyna się przebarwiać. Jego końcówki stają się biało-różowe. Może podejdziemy, żeby sobie to po prostu zobaczyć. Szczególnie jeszcze za miesiąc będzie tego dużo, dużo więcej. Takie właśnie te końcówki biało-różowe się robią. Bardzo piękny klon. Oczywiście też go od dołu dolne partie gałęzi usunąłem, wyprowadziłem go z krzewu na takie drzewko. Jest przycinany średnio co rok, co dwa. Każdego roku nadmiernie wybujałe pędy są przycinane. Prezentuje się bardzo ładnie. Jeśli masz pytania jakieś, to pytaj. Postaram się odpowiedzieć. Subskrybuj kanał i będę pokazywał następne klony.